Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywamy sobie z y, Lord Germany, czy jakoś tak, to jest po niemiecku, K, O z takimi dwoma kropkami, nie wiem, nie znam tego. Więc no, będziemy sobie, nie ubieramy stroju, nie mamy wezwanie. Jakby co, link do gierki będzie w opisie. Dużo w nią grałem, bo o, mam Mercedesa, dwa dwieście chyba na strażaku, mam tego. Więc trochę w tą gierkę grałem. Jest nieoznakowany w ogóle Mercedes. Więc sobie jedziemy. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, jak włączę sygnały. Więc no, wyłączymy sobie dźwięki, nie? Może mnie nie słychać. Ale no, mniejsza z tym. Zachęcam do subskrypcji, bo na pięćdziesiąt subów yy, rozdaję kolejne Robuxy. Zwycięzcą był Heros i... A, ważna rzecz. Ktoś się podszył pod oryginalnego Herosa, bo z tamten co wygrał, yy, to sprawdziłem, zostawił suba i lajka, ale yy, tam. No i się z nim na Discordzie wziąłem. Nie. Będę tworzył nowe konto, jakby co, nie wiem co tu się odwala, ale będę tworzył nowe konto na Discordzie, ale na tym jeszcze się dogadałem z nim i jakieś czterdzieści minut po tym yy, jakiś napisał, że nie może być na Discorda i coś tam, coś tam, nie? Więc no, wiecie. Yy, ktoś się podszył, ale no dobra, nieważne. Tu sobie aresztujemy. No kurde, zaresztował mi. Dobra, aresztuję tego. W takim razie. Czekajcie, bo mi zwieje. Dobra, S. Złapany. To jest moje auto. Chyba. Wkładamy go. Zawozimy do paki. Easy łapanko. Nie. No, teraz bez Szymona. Szymon już poszedł. Chyba. Nie wiem. No, z nim wcześniej nagrywałem. No i jak chcecie y, prawdziwe życie, bo Szymon ma na to prywatny, nie? Jak chcecie prawdziwe życie z tego, z tej gierki, to piszcie w komentarzach. Nie, bo mogę chętnie nagrać. Nie, tu jest czapla. Z czaplą jedziemy. Łączymy sygnały. Pyk, żmyk. <laughs> S. No. Nieważne, co się stało. Nikt nie wie, co się stało, nie? Patrzcie, bokiem tu zajedziemy, nie? To jest nierealistyczne, ale dobra. Nie, tu sobie zajedziemy z nim, cyk. Cyk, jeśli chcecie więcej z tej gierki, to wiecie. Zrobić, zasubskrybujcie kanał, a zasubskrybujcie, będzie kolejny konkurs. Dzisiaj u, u Kubi Gry yy, wygrałem pięć Robuxów, nie? Wiecie, bo przeglądałem live i akurat na niego trafiłem. No i wziąłem, nie? Tu jedzie police z jakimś chłopem, a chyba wiem z jakim nawet. W sumie zmienimy sobie auto. Więc no. Więc no, zmienimy sobie auto. Zasubskrybujcie kanał, please. Moim marzeniem jest wbić sto subów, nie? A tysiąc to już nie ta bajka. E, czekajcie, Mercedes Vito, on jest z Game Passa, to jest Sprinter. Nie za trzy tysiące dwieście expa, to nie za trzydzieści tysięcy jakiejś W T B. No, tu jest Mercedes Vito. Zbieramy na Mercedesa Vito, nie? Więc no, jedziemy sobie Audi A sześć. Nie, Audi A sześć tak się prezentuje. Może dzisiaj sobie jeszcze zagramy na strażaku. Bo tam mam, no tam było auto do blokowania. Ten gościu mi tak śmierdzi, bym wam powiedział, nie? Jednak nie. Tak moje przeczucia były złe. Nie, więc wiecie. Finance. Mm, nie wiem, czy mam Finance, ale dobra. No, o kurde, przywaliłem. No, może się pojawi odcinek z Fortnite'a i farming wam się bardzo podobał, nie? Więc farminga będzie na bank. Farming ma już ponad sześćdziesiąt trzy wyświetlenia, więc no, robi niezłe wyświetlenia. Farming. Uhuhu, prawie że mandat zarobił. Gierka jest fajna, bo na przykład klikniemy sobie Y i czekajcie. Backup i tu jest backup fire department, czyli no tam straż pożarna, wiecie, o co chodzi.
Nie, może streama dzisiaj będzie. Ale nie wiem. Bo chcę zrobić taki, no teraz dłuższy odcinek. Ty czekajcie, czekajcie, czekajcie. A tu mam podejrzanego. Blokujemy. Już stąd nie wyjedzie, nie? No, tak myślałem. Gościu, stój. Leżeć, ziemia. No i pięknie. Przy tym, przy tym rabował, nie? Może zaraz w następnym odcinku zejdziemy z ścieżki dobra na zło. Ale nie wiem jeszcze. Już po akcji. Gościu. Dash win get this? Mały jest? Nie rozumiem go. Czy Anglika może nie znam tak dokładnie. Dlatego. Pyk. Czekajcie, ja muszę tam zobaczyć, ile mi expa było potrzebne. No to auto. Nie, więc to będzie na tyle z tego odcinka, jak sprawdzę, nie? Subskrybujcie kanał. Dajcie lajka. pięćdziesiąt subów wbić. tysiąc trzysta, no więc to będzie na tyle z tego odcinka. Dajcie suba, dajcie lajka, nie? I wbijajcie na Discorda. Czy będzie nowy Discord, nie? Więc no. Yy, no. I to kliknąłem, nie? Czekajcie. Ty, bo ja nie mam tego na tym koncie. Dobra, nieważne. Nieważne, czekajcie, ukośnik. Tu się chyba nie da tego zrobić. Dobra, nie da się. Albo czekajcie. Ukośnik E K O I N. Dobra, nie da się tego zrobić, albo źle piszę, nie? No, dajcie suba, dajcie lajka, wbijajcie na Discorda, to sobie zatańczymy. No i co? I siema.